Od czego zacząć prowadzenie swojej działalności? Wielokrotnie już o tym mówiłem, jak zacząć swoją działalność. Miałem już dwa wystąpienia. Raz byłem na, e, na konferencji w Gdańsku Life Science, później miałem swoją WikiCon. E, także już o tym opowiadałem, tak naprawdę to były długie wystąpienia, ale chciałbym takim w skrócie, w pigułce powiedzieć, od czego zacząć, od czego ja bym zaczął, bo wiem, że mamy teraz kryzys i w tym kryzysie coraz więcej ludzi szuka po prostu możliwości dodatkowego zarabiania, czy też otworzenia firmy, lub też jak tą firmę po prostu, jak tą firmą zarządzać w sposób prawidłowy, żeby ta firma zarabiała nam dobrze. Albo jeżeli ty chcesz zacząć dzisiaj firmę, co zrobić, żeby na starcie nie stracić kilku lat, tak jak ja to zrobiłem. Ja przez moje błędne decyzje tak naprawdę e, straciłem kilka lat w rozwoju swojej firmy, dlatego dzisiaj Ci powiem, co zrobić, żeby tego uniknąć. Po pierwsze, zrobiłbym to, co zrobiłem ja i co mój fotograf, kamerzysta Sebastian, czyli na pewno postarałbym się o jakąś dotację z Urzędu Pracy, czy też z innego e, miejsca. To jest bardzo dobry przykład. Tylko że ja tą moją dotację, można powiedzieć, że przejadłem na koszty stałe. A dzisiaj Tobie, mój widzu, powiedziałbym, jeżeli odbierzesz pieniądze albo co zrobić z pierwszymi pieniędzmi, to zainwestuj w dobrą stronę internetową. Dlatego, że od strony internetowej wszystko się zaczyna. Strona internetowa to ma być Twoje centrum, do którego będzie wszystko później zmierzać. Dlatego, że dzisiaj cała sprzedaż i cały marketing przeniósł się już dawno do internetu i tam jest najszybciej, najłatwiej i najtaniej to po prostu zdobyć i pozyskiwać klientów. Ale żeby pozyskiwać klientów na przykład z Facebooka, z Instagrama, z Google Ads czy z innych miejsc, to trzeba mieć swoją stronę internetową, bo te reklamy muszą dokądś przekierowywać. Także bardzo ważne jest to, żeby zrobić ją od razu porządną, dobrą, którą też będzie można wypozycjonować. Ja ten błąd popełniłem, czyli na początku dałem koledze, żeby mi zrobił stronę, która była fatalna. Później wziąłem firmę, która ją zrobiła, ale nie potrafiła jej wypozycjonować. Później piękną stronę zrobiła dla mnie moja żona Ania, za co jej dziękuję, ale ona była zrobiona w Kreatorze i też był problem z wypozycjonowaniem jej. I dopiero czwarta strona, którą zrobiłem przez firmę tak naprawdę Verseo, została wykonana. Ona została zrobiona poprawnie, bo ja ich znalazłem, wiedziałem, że ta firma świetnie pozycjonuje i zapytałem, co zrobić, żeby ta, tą stronę wypozycjonować. Oni powiedzieli, musimy tobie zrobić ją od podstaw pod pozycjonowanie. I to zrobiłem, zapłaciłem im za to kilka tysięcy i dzięki temu, dzięki temu e, moja firma wystrzeliła, bo w końcu zacząłem się po, po, pojawiać w pozycjach wyszukiwania Google, co jest bardzo ważne dla wielu tak naprawdę branż. No i zaraz potem, jakbym już miał tą stronę zrobioną, to bym zainwestował w stworzenie kanałów na social mediach, czyli po pierwsze Facebook, Instagram, TikTok i YouTube. Dlatego, że to są na chwilę obecną cztery bardzo oblegane platformy i to jeszcze tak naprawdę darmowe platformy, gdzie ludzie spędzają swój czas i gdzie zostawiają swoją uwagę. Oczywiście Facebook, Instagram i YouTube są trudnymi platformami, ciężko ruch organiczny, ale tam można bardzo dobre kampanie reklamowe wprowadzić, które z kolei trzeba przekierowywać na naszą stronę, żeby ten klient wiedział, o co chodzi. A TikTok świetna platforma, o której też już mówiłem, która mówi nam o tym, e, tak naprawdę pokazuje nam, jak łatwo zbudować organiczny ruch i zdobywać kolejną uwagę swoich widzów. Także te wszystkie rzeczy, dodatkowo jeszcze Google Moja Firma, gdzie łapiemy opinie w usługach, jest to praktycznie niezbędne. Dla mnie jest to znowu, myślę, że kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt procent e, naszych zapytań i klientów przychodzi właśnie stamtąd po opiniach, mówi, macie super opinię. Oczywiście o te opinie trzeba dbać. To nie może być tak, że kupimy sobie opinię albo nie wiem, będziemy, nie będziemy dbali, czy będziemy mieli kiepskie opinie. To nic wam nie da. Muszą być to realne, prawdziwe opinie, które będziemy, które będziemy dla, przedstawiać i które będą nam klienci wpisywać. Dzięki temu będziemy mieli e, świetny ruch i tak naprawdę te Google będą nas tutaj inspirować do tego, żeby to było dalej. Czyli pamiętajcie, zaczynamy od bardzo dobrej strony internetowej, od wypozycjonowania, czyli podpisania umowy na pozycjonowanie, dodatkowo wszystkie kanały w social mediach i już jesteśmy niezależni. Wtedy już możemy budować markę i możemy pierwszych klientów łapać. Możemy wszystkich swoich znajomych na Facebooku albo znajomych poprosić o to, żeby swoich znajomych poprosili do polubienia. Dzięki temu już łapiemy jakąś tam, jakąś zaangażowaną społeczność, chociażby nawet sto, stu, dwustu ludzi, którzy polubi naszą stronę. To jest świetny już yy, początek, żeby codziennie wrzucać im różne treści. On, jak ktoś polubi z naszych znajomych, później jest szansa, że im znajomym się to pojawi i dzięki temu łapiemy swoją społeczność i, i to jest moim zdaniem są pierwsze kroki, które powinniśmy zrobić. Także pamiętajcie, strona, media społecznościowe, działajcie dalej.